Siemaneczko ziomeczki, z tej strony PiroLovers i mamy dzisiaj tutaj takie dymki Smoke Attack od Triplexa. Są to dymki TXF 799. Widać? Widać. Neku mamy 74 gramy na 5 sztuk. Musicie sobie policzyć, ile to wychodzi, bo teraz wam nie policzę na szybko. Jakieś ptaki tutaj świerkoczą. Mamy 5 dymków. Są one do odpalenia, z tego co napis tutaj mówi, w środku i na zewnątrz. Indoor and outdoor. Są od Triplexa, kategoria T1. Coś więcej mówić? Nie. No kolory i ilość widzicie, wiadomo. Dobra. Także zaraz je poustawiam o tutaj i może odpalę je wszystkie naraz, żeby odcinek nie trwał jakoś bardzo długo, albo po dwie sztuki będą odpalane. Zobaczymy. Widzimy się na teście. Dobra, jak widzicie, mamy ustawione zielony, niebieski, żółty, czerwony i tak sobie odpalimy je, że niebieski i zielony naraz pójdą, bo nie chcę, żeby to trwało nie wiadomo ile, tylko sobie je rozstawię troszkę dalej, żeby się nie mieszały za bardzo. A biały pójdzie sobie tak luźno, no bo to jest biały dym na śniegu, no to będziecie ciężko mieli to zobaczyć. Niebo jest dosyć jasne, to też będzie się mieszać z niebem. Dobra, lecimy sobie z białym dymkiem. Nie powtarzajcie tego, nie bierzcie dymów w rękę. Zostawia kolor, zostawia taki ciemny, palący się. Trochę śmierdzą, nie powiem. Wypluwa. Ja sobie go odłożę, żeby nie prześmiergnąć. Śmierdzi dosyć mocno. Chociaż nie ma tragedii, powiem wam. O, wypadł mi palnik, sorry. O, i nie chcę już palić. Także pewnie przerwę jakoś będę musiał sobie zrobić. Dymek całkiem, całkiem ładny. Całkiem ładny ten dymek. Tutaj to wygląda jak spalone. Kurde, będę musiał wysuszyć szybko ten palnik. Dobra, ja sobie to wezmę. Tam mam wcześniejsze dymki i rzucam sobie tam śnieg. On jak się podpali, to nic. <laughs> Chwilka przerwy i odpalam te dymy, no bo mamy małego faila, bo mi wypadł po prostu palnik z kieszonki i się lekko zamoczył. Dobra, odpalamy żółty, odpalamy czerwony od razu. Odejdę sobie dalej, żeby złapać oba te kolorki. Czerwony jest troszeczkę wyraźniejszy, taki bardziej soczysty niż w tamtych TF20. Tutaj mamy żółty, tam mamy czerwony. O, nie chcę prześmiergnąć, bo te śmierdzą bardziej niż TF20. Powiem Wam, bardzo ładnie one wyglądają. Jestem ciekaw oczywiście niebieskiego, no bo jak już wiecie, jestem fanem niebieskiego. Mam nawet w kieszonce JFS-a niebieskiego. Żółty już się kończy palić, widać to. Czerwony jeszcze się kopci, bo czerwony był drugi. Taką chmureczkę zostawiło, czerwony zdominował, ale czerwony jeszcze się, że tak powiem, dymi. Zobaczymy, jak maluje. Sorry. No całkiem fajnie zostawia ten dymek. Już się wypalił? Nie, jeszcze się kopci. Całkiem ładnie to maluje. Dobra. Czerwone też rzucę sobie tam. I lecimy do odpalenia niebieskiego i zielonego. Ciekawe, czy mi odpali. Odpala palnik. Albo może pojedynczo sobie już teraz odpalę zielony i niebieski. Zielony bardzo powolutku się rozpędza. Ale jest taki dosyć ciemnawy ten kolor. Fajny, ale wypluwa iskry. Idzie do góry fajnie. Mocno się utrzymuje. Chciałem to dzisiaj koniecznie nagrać, bo dzisiaj jest dosyć wilgotno w powietrzu. I fajnie właśnie dzisiaj dymy się utrzymują. Fajnie się kopci. Żywy jest ten kolor. Znaczy, no, czy żywy? Może nie jest bardzo żywy, ale taki mocny jest. Powiem wam, mocny, taki zielony. Fajnie to wygląda i już się kończy. Tam poleciał dymek. Tam trochę widać dymku. Mielibyście to nagrane z kamerki, bo sobie zamawiałem kamerkę. Jednakże kurier DPD nie potrafił znaleźć mojego adresu. Niestety. Ale fajnie widać ten ogień. Ale ten kolor, coś pięknego, naprawdę. Kocham kolor niebieski.
Oddalę się troszeczkę. Będzie może na jakiegoś shortsa ten niebieski dymek. No ale jak mówię, no rozmywa się troszeczkę na tle nieba. Ale powiem wam, za cenę 20 zł minus te 15% mojego kodu rabatowego na PiroZone, czyli 17 zł za 5 sztuk takich, kurczę, no dosyć, dosyć fajnych dymów, no to dobra cena, wychodzi 3,40 za sztukę. Czy warto? Według mnie bardzo warto. No ale to już musicie też ocenić sami wedle swoich preferencji. Oczywiście kupiłem to na PiroZone z moim kodem rabatowym PiroLovers. Chyba nie muszę go powtarzać, to jest wiadome. Wpadajcie na PiroZona. Używajcie mojego kodu, żeby PiroZone widział, że są ludzie ode mnie na sklepie. Tak to będzie więcej może towaru od PiroZona. Zobaczymy. Zobaczymy, co będzie testowane. Ten rok chcę jak najwięcej rzeczy przetestować. W tamtym roku się troszeczkę bałem, bo nie mam za bardzo miejsca na odpalanie jakichś dużych fajerwerków typu 30 mm, ale w tym roku nie boję się. Jak dostanę na test, to lecę od razu odpalać. Także no. Dziękuję za oglądanie. Tutaj macie jeszcze mojego mazgaja czerwonego. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie, który będzie albo testem rakietek Zombum ZB150, z tego co pamiętam one mają kod, albo test petard od najsłabszej do najlepszej w śniegu, w tym białym, strasznym, niedobrym. Tylko będę musiał się po prostu po pracy wybrać któregoś dnia albo na weekend, jak będzie w miarę ładnie, bo jak widzicie, słoneczko już zachodzi. Fajnie to wygląda, tyle że do nagrywania nie jest to zbyt dobre. A petard będzie około 20. Chcę po prostu sobie coś takiego nagrać. Mam taką fantazję, a teraz będą lecieć pewnie JFS-y na shortsy. Tutaj jeszcze póki jest w miarę jasno. Także dziękuję za oglądanie. Byłem PiroLovers. Wbijajcie na PiroZona z kodem PiroLovers. I co? Siemanko, do następnego. Cześć.